Wstęp. Epos o Gilgameszu. Wersja przystępna i faktograficzna. Epos o Gilgameszu to najsłynniejszy poemat Mezopotamii i jedno z najstarszych dzieł literatury. Znamy go z glinianych tablic zapisanych pismem klinowym, odkrywanych w wielu miejscach starożytnego Bliskiego Wschodu, zwłaszcza w bibliotece asyryjskiego króla Aszurbanipala w Niniwie, siódmy wiek przed naszą erą. Tekst zachował się niepełnie. Część tablic jest uszkodzona, mamy liczne luki, a zakończenie w niektórych kopiach nie przetrwało. Mimo to główny sens opowieści jest dobrze czytelny. Najlepiej zachowana wersja standardowa została zredagowana po akadyjsku prawdopodobnie między trzynastym a dziesiątym wiekiem przed naszą erą i tradycyjnie łączona z imieniem skryby Sîn-lēqi-unninniego. Starsza wersja starobabilońska osiemnastego wieku przed naszą erą znana jest z kilku ważnych tablic, między innymi Pennsylvania i Yale, a jeszcze wcześniej istniały sumeryjskie pieśni o Gilgameszu, około dwudziesty pierwszy wiek przed naszą erą. Przez dziesięciolecia samo imię bohatera odczytywano błędnie jako Izdubar. Poprawny odczyt Gilgamesz ustalono dopiero pod koniec dziewiętnastego wieku. Bohaterem jest Gilgamesz, legendarny i prawdopodobnie historyczny władca Uruk, wspominany na sumeryjskiej liście królów. Panowanie lokuje się zwykle około dwa tysiące lat przed naszą erą. Tradycja przypisuje mu dwie trzecie boskości i jedną trzecią człowieczeństwa. Początkowo rządzi twardą ręką, aż bogowie stwarzają mu rywala. Enkidu, dzikiego siłacza żyjącego pośród zwierząt. Pojedynek dwóch tytanów kończy się przyjaźnią. Razem pokonują strażnika lasu cedrowego Humbabę, Huwawę i byka niebiańskiego zesłanego przez rozgniewaną Isztar. Za ten czyn bogowie karzą ich. Enkidu umiera. Wstrząśnięty Gilgamesz wyrusza w podróż po tajemnicę nieśmiertelności, szukając Utnapisztima, jedynego człowieka, który przeżył potop i otrzymał dar wiecznego życia. Kluczowym świadectwem tej części jest tablica jedenasta, słynna Flood Tablet, numer inwentarzowy K trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć w British Museum, gdzie Utnapisztim opowiada o budowie łodzi, burzy trwającej sześć dni i siedem nocy oraz o wypuszczeniu gołębia, jaskółki i kruka. To właśnie publiczne odczytanie tej tablicy przez George'a Smitha w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku wywołało sensację w Londynie. W dalszym ciągu eposu Gilgamesz zdobywa roślinę odmładzającą, lecz traci ją na rzecz węża, który po zjedzeniu rośliny zrzuca skórę. A bohater musi pogodzić się z własną śmiertelnością i wraca do Uruk. Poemat bywa przekazywany na dwunastu tablicach. Część badaczy widzi tu możliwą symbolikę. Dwanaście jak znaki zodiaku. To jednak tylko interpretacja.
Ważne, że materiał, którym dysponujemy, to układanka z około trzy tysiące sześćset wersów, znamy w całości lub w części około trzy tysiące dwieście. A tablica dwunasta różni się od reszty, to akadyjskie tłumaczenie wcześniejszego sumeryjskiego utworu, o zaświatach i chronologicznie nie pasuje, bo Enkidu jest tam żywy. O szerokiej popularności eposu świadczą fragmenty znalezione daleko poza Niniwą, między innymi w Hatusie, Turcja, Emar, Syria i Megiddo, Izrael. dwanaście tablic. Tablica pierwsza. Gilgamesz i Uruk. Sława władcy, skargi ludu, bogini Aruru stwarza Enkidu. Tablica druga. Oswojenie Enkidu. Szamhat ucywilizowuje Enkidu. Pojedynek z Gilgameszem kończy się przyjaźnią. Tablica trzecia. Przygotowania. Błogosławieństwo Ninsun. Plan wyprawy przeciw Humbabie. Tablica czwarta. Droga do lasu. Ciężka wędrówka, sny wróżebne. Tablica piąta. Humbaba. Walka i zwycięstwo dzięki pomocy Szamasza. Tablica szósta. Isztar i byk niebiański. Odrzucenie Isztar, zabicie byka. Tablica siódma. Wyrok bogów. Choroba i śmierć Enkidu. Tablica ósma. Żałoba, lament Gilgamesza, pytania o śmierć i sens. Tablica dziewiąta. Wyprawa po nieśmiertelność. Góra Maszu, ludzie skorpiony, ogród bogów. Tablica dziesiąta. Siduri i Urszanabi. Rady karczmarki Siduri. Przewoźnik Urszanabi pomaga przeprawić się przez wody śmierci. Tablica jedenasta. Utnapisztim i potop. Opowieść o potopie, próba bezsenności, roślina życia utracona na rzecz węża. Tablica dwunasta. Cień Enkidu. Przywołanie ducha przyjaciela i obraz świata zmarłych. Tablica o odmiennej proweniencji. Dlaczego to wciąż porusza? Niezależnie od wariantów i ubytków, rdzeń pozostaje niezmienny. To opowieść o przyjaźni, chwale i stracie, a przede wszystkim o dojrzewaniu do akceptacji własnej śmiertelności. Tysiące lat później brzmi to nadal zaskakująco współcześnie. Na początek ważne zastrzeżenie. Poniższy tekst nie jest oryginałem eposu o Gilgameszu. To współczesna, przystępna interpretacja oparta na oryginalnych tablicach i badaniach, standardowa redakcja akadyjska przypisywana Sîn-lēqi-unninnimu, wcześniejsze wersje starobabilońskie oraz jeszcze starsze pieśni sumeryjskie o Gilgameszu. Zachowuje sens, kolejność wydarzeń i nazwy własne. Tam, gdzie warto, narrator dopowiada krótkie wyjaśnienia. Gilgamesz.
Wyobraź sobie Uruk, biblijny Erek, miasto o murach tak masywnych, że nawet w samo południe kładą chłodny cień. Na kamieniu wyryto dzieje jego króla, Gilgamesza. Mówiono o nim, dwie trzecie Boga, jedna trzecia człowieka. Silny, piękny, nieposkromiony i z czasem zbyt surowy. Lud prosił bogów o ratunek. Aruru, stwórczyni ludzi, ulepiła więc z gliny przeciwwagę dla króla. Enkidu, dziki jak step, cały w sierści, karmiący się wraz z gazelami, pijący wodę u wodopojów. Myśliwy, który tracił przez niego sidła, poprosił o radę. Wysłano Szamchat, kapłankę bogini miłości Isztar. Usiadła nad wodą. Enkidu przyszedł jak co dzień, zobaczył ją i został sześć dni oraz siedem nocy. Gdy wrócił do zwierząt, już go nie przyjęły. Rozum urósł, biegi osłabły. Chodź do Uruk, usłyszał. Poznasz Gilgamesza. Spotkali się w bramie miasta. Zadrżały ulice, kurz wzbił się w górę. Walczyli zawzięcie, lecz zamiast wrogości narodziła się przyjaźń. Od tej chwili dwóch tytanów ramię w ramię. Chęć sławy i próba charakteru popchnęły ich do lasu cedrowego, świętego gaju bogini Irnini. Strzegł go olbrzym Humbaba. Po drodze Szamasz, bóg słońca, słał im sny i wiatry. Znak, że czuwa. Las pachniał żywicą, cień był gęsty jak aksamit. Humbaba ryknął tak, że ziemia zadrżała. Enkidu miał złe przeczucia, lecz Gilgamesz ścisnął mu ramię. To dobry znak, jego powalimy. Siedem wiatrów Szamasza spętało czujność strażnika, a miecze przyjaciół dokończyły dzieła. Humbaba runął. Gdy królewskie włosy znów były gładko uczesane, a szaty czyste, pojawiła się Isztar. Bądź mój, dam ci bogactwo i władzę. Gilgamesz odmówił. Pamiętał losy jej dawnych kochanków. Bogini zapłonęła gniewem i uprosiła u Anu zesłanie byka niebiańskiego. Byk stratował pola, ludzie padali, lecz Gilgamesz z Enkidu pokonali go wspólnie. Isztar zawyła na murach, a Enkidu cisnął w jej stronę kawał byczego udźca. Bogowie naradzili się i wyrok spadł na przyjaciela. Enkidu zachorował. Noce przynosiły sny o domu pyłu, gdzie kurz jest jadłem, a błoto potrawą. Po dwunastu dniach serce Enkidu ucichło. Gilgamesz zawył jak lwica po stracie młodego i zadał pytanie, którego dotąd unikał. Czy ja też tak skończę? Żałoba zamieniła bohatera w pielgrzyma. Ruszył, by znaleźć Utnapisztima, często zapisywanego jako Utnapisztim, człowieka, który przetrwał potop i otrzymał dar nieśmiertelności. Droga prowadziła przez góry Maszu, gdzie ludzie skorpiony strzegą bramy słońca. Krew bogów płynie w tobie, rzekli i pozwolili mu przejść przez dwanaście godzin ciemności. Na końcu czekał ogród, w którym drzewa rodziły kamienie szlachetne. Raj na krańcach świata.
Nad brzegiem morza siedziała Siduri, mądra Sybilla. Nieśmiertelność jest w rękach bogów, powiedziała. Ty jedz, pij, noś czyste szaty, kochaj swoich, ciesz się dniem. Gilgamesz nie ustąpił. Sybilla wskazała więc Urszanabiego, przewoźnika wód śmierci. Po tej wodzie nie wolno wiosłować ręką. Dotknięcie oznacza koniec. Więc bohater wystrugał dziesiątki długich żerdzi, by pchnąć łódź bezpiecznie. Utnapisztim przyjął go i opowiedział o potopie. Tej samej historii, którą czytamy na słynnej tablicy jedenastej, zwanej Flood Tablet, przechowywanej w British Museum. Bogowie postanowili zalać ziemię, mówił, lecz Ea szepnął mi przez ścianę z sitowia. Rozbij dom, zbuduj statek, ocal nasienie wszelkiego życia. Burza trwała sześć dni i sześć nocy. Gdy ucichła, okręt osiadł na górze Nisir. Wypuściłem gołębia. Wrócił. Jaskółkę, a ona wróciła. Kruka. Ten znalazł błoto i nie wrócił. Złożyłem ofiarę, a bogowie, jak muchy, zlecieli się do zapachu. Bel Enlil rozgniewał się, że ktoś ocalał, lecz Ea go zgasił. Nie zalewa się świata, skoro można ukarać winnych głodem albo zarazą. Wtedy Bel pobłogosławił mnie i moją żonę i osadził nas u ujścia rzek ze zwyciężoną śmiercią. Ta opowieść, gdy po raz pierwszy odczytano ją publicznie w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim w Londynie, poruszyła słuchaczy. Glina przemówiła o wielkiej wodzie. Dobrze, rzekł Utnapisztim do Gilgamesza, teraz nie śpij przez sześć dni i siedem nocy. Bohater przysiadł i zasnął natychmiast. Jego porażkę zapamiętano z humorem. Żona Utnapisztima piekła bochen przy bochnie i układała je przy głowie śpiącego. Po barwie i czerstwieniu widać było upływ czasu. A jednak gospodarz zdradził mu ostatni sekret. Na dnie wody rośnie roślina z kolcami, nazywają ją. Starzec się odmładza. Gilgamesz przywiązał kamienie do nóg, zanurkował, wydobył roślinę i ruszył do Uruk, by podzielić się nią z ludźmi. Po drodze zobaczył chłodne źródło. Zanurzył się, by obmyć pył drogi. Wtedy wąż wyczuł zapach, wysunął się, porwał roślinę i odpłynął, po czym zrzucił skórę. Gilgamesz usiadł na brzegu i wyszeptał: dla kogo ja się trudziłem? Nie dla siebie. Wstał jednak i rzekł do Urszanabiego: chodź, wejdźmy na mury Uruk. Popatrz na cegły wypalane, na fundamenty siedmiu mędrców. Skoro nie mogę żyć wiecznie, niech przetrwa to, co zbudowałem. Jest jeszcze epilog, osobna, późna tablica dwunasta. To tłumaczenie starszego sumeryjskiego poematu, więc chronologicznie nie pasuje. Potraktujmy ją jak widzenie.
Gilgamesz prosi bogów, by zobaczyć cień Enkidu. Nergal uchyla bramę Irkali, domu prochu, i przyjaciel wraca na chwilę. Powiedz prawa ziemi, którą widziałeś, prosi król. Nie chcesz ich znać, odpowiada cień. Ale jeśli musisz, ten, kto poległ w walce i ma, kto o niego dba, pije czystą wodę. Ten, kto nie ma nikogo, żywi się okruchami z ulicy. Otwór w podziemiu zamyka się bez dźwięku. Gilgamesz wraca na mury. Patrzy na miasto i na domy ludzi i potężne blanki i rozumie wreszcie, nie zwycięża się śmierci ciałem, lecz czynem. Pamięć bywa trwalsza niż skóra i dlatego tyle wieków później wciąż wypowiadamy jego imię. Na marginesie. Ten epos czytamy dziś w redakcji akadyjskiej ułożonej między trzynastym a dziesiątym wiekiem przed naszą erą. Starsze wersje pochodzą z osiemnastego wieku przed naszą erą, a jeszcze wcześniejsze sumeryjskie pieśni o Gilgameszu z dwudziestego pierwszego wieku przed naszą erą. W dziewiętnastym stuleciu europejscy uczeni mylili imię bohatera, czytając je jako Izdubar. Dopiero później utrwalił się właściwy odczyt Gilgamesz. Kilka szeptów narratora. Fakty, które warto znać, zapisane słowami. Najlepiej zachowana wersja standardowa eposu powstała po akadyjsku i bywa łączona ze skrybą Sîn-lēqi-unninnim między trzynastym a dziesiątym wiekiem przed naszą erą. Starsze są tablice starobabilońskie z osiemnastego wieku przed naszą erą, między innymi tablice Pensylwania i Yale z epizodami o ucywilizowaniu Enkidu chlebem i piwem, a jeszcze wcześniejsze sumeryjskie pieśni o Gilgameszu z około dwudziestego pierwszego wieku przed naszą erą. Tablica jedenasta z opowieścią o potopie to słynna Flood Tablet, oznaczona numerem inwentarzowym K trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć w British Museum. Jej publiczny odczyt w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim przez George'a Smitha poruszył Europę. Imię króla długo czytano błędnie jako Izdubar. Dziś przyjmujemy formę Gilgamesz. Gilgamesz to najpewniej postać historyczna, władca Uruk z wczesnodynastycznego okresu Mezopotamii, figurujący na sumeryjskiej liście królów. Tablica dwunasta to późny dodatek, akadyjskie tłumaczenie sumeryjskiego utworu o zaświatach. Literacko pełni funkcję epilogu, a nie ciągu dalszego głównej opowieści. Zachowany epos jest jak układanka. Z około trzech tysięcy sześciuset wersów mamy około trzech tysięcy dwieście w całości lub we fragmentach. Odłamki znajdowano daleko od Niniwy, w Hatusie, dzisiejsza Turcja, Emar, Syria i Megiddo, Izrael.
Wątek potopu ma bliskiego krewnego w opowieści o Atrahasisie. Redaktor wersji standardowej włączył ten epizod do naszego eposu. I to tyle. Ta historia, napisana gliną, śniona w snach króla i szeptana przez cienie, mówi coś bardzo współczesnego. Człowiek nie wygra ze śmiercią, ale może wygrać z zapomnieniem. Murem, pieśnią, przyjaźnią, odwagą. Tego Gilgamesz nauczył się najdrożej i dlatego wciąż o nim mówimy.